Cześć, jestem RaWi, witajcie w kolejnej części mojego poradnika. Dzisiaj chcę wam pokazać, jak zrobić szklarnię. Tak więc co nam będzie potrzebne? Łopata. Na razie tylko łopata. I przygotujemy sobie od razu piasek, przygotujemy sobie piasek, nazbieramy na szkło. Przecież szklarnia to podstawowy surowiec to szkło, no. To raczej trzeba. Tak więc zbierzmy około 64 klocków piasku. Ok. Idę je zanieść, niech się przetapia na szkło. Tak więc od razu zrobię, co będzie mi potrzebne. Tak, dzisiaj nam będzie potrzebne wiaderko. Robimy w taki sposób. Czyli tu, tu, tu i żelazo. I motykę. Motyki zrobimy dwie kamienne. Motykę się robi w taki sposób. Tak więc musimy teraz znaleźć sobie miejsce na naszą szklarnię. Przy okazji nabiorę wody do wiaderka i pokażę wam, jak zrobić niekończące się źródło. Szklarnię zrobimy gdzieś tam. W tym miejscu możemy zrobić szklarnię. Nasze magiczne źródełko zrobimy tutaj. Kopiemy 4 na 4. Jedno wiaderko wody wlewamy tu. Teraz drugie wiadereczko. Drugie wlewamy w drugi róg i mam niekończące się źródło wody.
Tak więc ja tu trochę zrównam teren, więc to może przyspieszę.
Cruising down the boulevard, rooftop down, yeah. Welcome to the club, get into the sound. Mr. DJ, put your record on and spin it around and round. Gonna burn this club to the ground. What you gonna do when the
Tak więc jak widać, zaczyna się ściemniać, to ja wrócę do domu, przygotuję sobie łopatę, no i zrobię cięcie, poczekam do rana. Tak więc do zobaczenia za parę sekund. Tak więc jak widać, wstaje już nowy dzień. Ja w nocy przetapiałem piasek na szkło. Jeszcze się przetapia. Ok, mamy potrzebne narzędzia, mamy. Idziemy. Teraz pójdziemy właśnie zrobić tą szklarnię. Na razie nie brałem szkła. Czy szklarnię robimy na odległości 8 kratek? Szerokość 8 kratek. W porządku, jest 8, jest. Wleję już sobie wiadro wody. Dlatego na 8, że woda płynie tylko do 8 kratek. I nawadnia bodajże 4 kratki, 4 lub 2 kratki ziemi. Tak więc tutaj znowu damy wodę. W porządku. Teraz idziemy nabrać. Aj, odejdź, odejdź świnia. Gdzie już się pchacie? W mą szklarnię. Tu zostawimy odległość 4 kratek od następnej wody. Mam nadzieję, że będzie zasięg.
Tak więc nabiorę. Wleję. Na tych polach będzie uprawiane pszenica, zboże. A teraz zrobimy specjalne poduprawę bambusa. Bambus rośnie tylko przy wodzie. Więc zrobimy to w taki sposób. Trochę za głęboko. Tak więc tu wstawię jeszcze. To będzie na plantację bambusa. Bambusa na razie przy sobie nie mam, no ale jak kiedyś się gdzieś znajdzie przy wozie, to się posadzi, bambusa się sadzi. W porządku. Teraz pójdę zobaczyć, jak tam szkło. I wyrobię sobie drewno, drzwi przy okazji z drewna. Tak więc zrobię małe cięcie, nie ma sensu, abyście się zanudzali. Tak więc już jestem, zrobiłem drzwi i wziąłem szkło. Teraz będziemy musieli ogrodzić naszą plantację. Naszą szklarnię. Będę musiał zasypać naszą studnię niestety. Tak więc jeszcze tu wejście będę musiał zrobić. I jakiś pomost może. Żeby tak nie biegać przez tą wodę. Dobra, tu postawimy drzwi. I jedziemy dalej ze szkłem.
Ups, trochę za ten. <laughs> Trochę nierówno. W porządku. Teraz tylko, żeby zwierzęta tam nie powchodziły. Jak zwierzęta chodzą po posianym, po grządkach, to się niszczy. Akurat zabrakło jednego szkła. To to skończę później. Odejdź, świnia. To jest nasze magiczne źródełko, muszę zasypać. Teraz pokażę wam, jak zbierać plony. Aj, coś, nie wiem, co to się stało. Aha, już wiem. Trzeba prawym klikać. Pamiętajcie, że jak działacie motyką, to żebyście klikali prawym guzikiem myszki. Jak używacie motyki. Nadchodzi noc, ale jest chyba na trybie peaceful, więc mogę jeszcze chwilę tu zostać. Oświetlę tu, żebyście coś widzieli dokładniej. To więc w porządku. Teraz zrobię małe cięcie i pokażę, jak to wszystko powinno wyglądać na koniec. Tak więc po skończeniu moja szklarnia wygląda tak.
Dach trochę nisko zrobiłem, a nie miałem zbyt dużo szkła, żeby podnosić jeszcze jeden poziom. Myślę, że tyle wystarczy. Nie miałem zbyt dużo nasion, żeby posiać zboże. No jak widać, ładnie, pięknie wszystko się nawadnia. Więc powoli będę już się z wami żegnał. Oglądajcie, komentujcie, oceniajcie. Dzięki, na razie.